Pani Lidio, pytanie o to, czy to jest kwestia z jednej strony biznesowa, no bo nie ukrywajmy, że przedsiębiorcy zależy na tym, żeby się biznes kręcił, a z drugiej strony też kwestia gdzieś może moralna, żeby nie myśleć o tym, że to ma być po prostu dla kasy robione, a dlatego, że chcemy osoby z niepełnosprawnościami włączyć też do naszej działalności. Czy nie jest tutaj gdzieś kluczem też wypracowanie swego rodzaju mody na to, żeby, czy też taki, takiej normy, żeby szkolenie było dostępne, żeby po prostu stało się, weszło to już w krew i stało się taką normalnością?
Tak, oczywiście wszyscy byśmy sobie tego życzyli. Oczywiście kwestie biznesowe zawsze są ważne, bo, bo kluczem do naszej działalności są te kwestie finansowe. Natomiast, tak jak powiedział tutaj wcześniej mój przedmówca, ja bym sobie życzyła, Państwo nie musicie pisać stricte, że jest to szkolenie dla osób, które na przykład nie widzą. Wystarczy, że napiszecie, realizuję szkolenie dla pracownika biurowego. Szkolenie odbywa się na przykład w dostępnej sali, która jest na parterze albo na pierwszym piętrze. W budynku jest dostępna winda, w sali szkoleniowej jest dostępna pętla indukcyjna. I zwróćcie uwagę, że Wy zamieszczacie informacje, jakie udogodnienia dla osób ze specjalnymi potrzebami jesteście w danym przy danym szkoleniu zapewnić i wtedy osoba po drugiej stronie, która na przykład nie dosłyszy, a czytając, że zapewniacie na szkoleniu pętlę indukcyjną, postanowi się zapisać. To nie musi być tytuł szkolenia dla osób niedosłyszących, tak? Każda inna osoba, która postanowi się zapisać na takie szkolenie pracownika biurowego, jeżeli przeczyta, że jest pętla, a nie dosłyszy, albo osoba porusza się na wózku i przeczyta, że jest winda, nie ma tutaj żadnych progów powyżej dwóch centymetrów, jest toaleta dla osób z niepełnosprawnościami, po prostu samoistnie się zapisze, tak? I, i nawet potem być może nie będzie nam przy szkoleniu wypełniała formularza ze specjalnymi potrzebami, bo przecież przeczytała sobie, że to wszystko jest. Więc myślę, że świat, do którego zmierzamy, właśnie ma polegać na tym, że w tej chwili cały czas musimy o tym informować, bo nie jest to normą. W tej chwili nie jest normą zapewnianie dostępności. Raczej ta nasza architektura polska do tej pory była tak budowana, że jesteśmy, mamy pod górkę, czyli większość budynków jest niedostępnych. Natomiast myślę, że za parę lat przed nami już taka perspektywa, gdzie nie trzeba będzie faktycznie zaznaczać, że na szkoleniu mam pętlę, bo ona tam będzie zawsze. I tego bym sobie życzyła.